Wiem, że jesteś gdzieś ukryta, może skryta, szukam cię wytrwale z każdym nowym świtem. Poczuję twoją obecność, choćbyś była cichym szepcikiem. Znajdę cię, choćbym musiał przemierzyć lądy, znajdę cię przez góry i przez wody. Wiem, że w końcu spotkamy się, to pewne, twoja obecność dla mnie bezcenne. Przemierzam ulice miasta i bezdroża, każde miejsce kryje jakąś nową wróżbę. Może tam na mnie czekasz za nowym zakrętem, a ja podążam za każdym nowym akcentem. Znajdę cię, choćbym musiał przemierzyć lądy, znajdę cię przez góry i przez wody. Wiem, że z góry przez spotkamy się, to pewne, twoja obecność dla mnie bezcenne. Nie ma dla mnie przeszkód, gdy cię poszukuję. Każdy nowy dzień to szansa, którą pielęgnuję. Wierzę, że ten moment wkrótce nastanie, gdy moje szukanie wreszcie się dostanie. Znajdę cię, choćbym musiał przemierzyć lądy, znajdę cię przez góry i przez wody. Wiem, że z góry przez spotkamy się, to pewne, twoja obecność dla mnie bezcenne. Może to już jutro, a może za rok, lecz ja nigdy nie ustaję, to mój stały krok. W każdym dźwięku słyszę, w każdym ruchu czuję, że to spotkanie wciąż bliżej mnie kieruje. Idę naprzód, nie oglądam się za siebie, wiem, że każde poszukiwanie prowadzi do ciebie. W tej podróży sens znajduję prawdziwy, bo cel jest jasny, bardzo konkretny i żywy. Znajdę cię, choćbym musiał przemierzyć lądy, znajdę cię przez góry i przez wody. Wiem, że w końcu spotkamy się, to pewne, twoja obecność dla mnie bezcenne. Każdy promień dnia, każda spadająca kropla szeptem przypomina, że to moja osobista opowieść. Nie przestanę szukać, to moje przeznaczenie, to obietnica na każde skinienie. Znajdę cię, choćbym musiał przemierzyć lądy, znajdę cię przez góry i przez wody. Wiem, że z góry przez spotkamy się, to pewne, twoja obecność dla mnie bezcenne. Kiedy już cię znajdę, obiecuję jedno, że ten moment będzie dla nas jak nowe piękno. Niech nasza opowieść nabierze kształtu, wspólne podróże bez żadnego szantażu.